O, chuj zbanowany, ojej. Ale psykro. To jest Niko na supporcie jeszcze. Ja. Stawiam kurwa trzysta procent, że ten Shaken będzie robił kompletnego loda. Go, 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 go! Na trzysta procent ten Shaken będzie robił takiego loda, że będzie dziesiąta minuta i będzie po gierce. Przysięgam, nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem dobrego Shakena w swojej drużynie. W enemy był, ale... O, Swaina na bocie. Chyba zrobię, nie wiem, streama z klikania w banana, nie? Ta gra też nie pójdzie. Będzie stream z klikania w banana. Idzie kurwa just chatting ustawione i będzie klikanie w banana w trakcie. No nie żeby coś, ale naprawdę chciałbym uwierzyć, że ten Shaken będzie kurwa useful, ale on nie będzie kurwa useful. Czemu patrony są takie małe, ha? Co za gówno im się zjebało znowu z fontem, że takie małe było. Zajebisty mały smoczek. To jeszcze ten czas, kiedy Riot robiło więcej tych homeguardów do epic skinów. Kupiła ciula, chyba... Chyba się nie czujesz na ten matchup, co Tristanka? Dosłownie Tristana to jest jeden teraz z najlepszych pików na midzie, nie? Legitnie, Tristana to jest jeden, ona jest chyba S plus tierem na midzie teraz. O, no to zajdzie. Nie zajdzie? No dobra, jak nie schodzisz, no to... Aha, my cię nie podejmujemy walki. Się podejmujecie czy nie? No kurwa, bo nie wiem. A pierdolę, no. Trudno sobie mnie spokój, mam jeszcze kurwa jedną potkę, zaraz się wyleczę z kanona. W dupie cię mam. Ale pa jak się pcha, ale pa jak się pcha, a jak się pcha, kurwa, jak się pcha. O, wiedziałem. Chciałem, że zultuję. Niko jeszcze. Nie, to jest Apeszako, to jest Apeszako. Kurwa, to jest Apeszako. No chyba se jaja ze mnie robi, że to jest Apeszako. Wydarzę, bo cię tam tepie. Zultuje mnie? Nie, dziwne. Spali się. No.
<laughs> Tego się kurwa kolega nie spodziewał. O Boże, bo z, z, zrobicie jej coś? Może, może, uwaga. Uwaga, zniszczyło. Czy zdąży, czy zdąży? Zdążyli. Panie i panowie, słuchaj, umiera w międzyczasie. Dzięki. Get over here! Ojej. Nie dasz rady mnie zautoatakować. Jak przy, jaka przykra sprawa. Najgorsze to, że ona mogłaby to kurwa kliknąć. O kurwa, Leona. Zginie. No chcesz mi powiedzieć, jak my chcemy ją zabić? Bo ja nie rozumiem. Ja nie mam skoku za bardzo, żeby ją uderzyć czymkolwiek. Okej. No się zjara. <laughs> A, Tristana znowu. Nie wiem, co się wydarzyło, ale git generalnie, nie? Mam teraz mam maskę. Na, na, se pograłaś. Se pograłaś, kurwa. Se pograłaś. Tą Tristaną jebaną. Nienawidzę Tristany. Co to ku- Ha? Ona ma Zilla? Po czym ma Vampiric Sceptera. No git generalnie, nie? Spierdalaj tym Shakenem, nie? I jak najdalej, kurwa, stąd. Ja go... No nie, przez ścianę. Kogo? Czy jego zabiła pacynka? Naprawdę? O. Nie. Masz Black Shielda. Drake, spierdalaj.
You used to call me on my
Nie dzisiaj. Nie dzisiaj koncert. Wypierdalaj. Jak się A P Shakem bawi? Widzę, że całkiem przednio. No ma Infinite. Szalone to to. No, move challenge, kurwa. Teraz ty tak nie pokręcisz, kurwa, sorry. No way, że naprawdę, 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 kurwa. Naprawdę. A klon to był. Chciałbym mieć, kurwa, cokolwiek, żeby uderzyć, nie, ale... <laughs> Przeżyłem ledwo, bo nie miałem W. Może dwa kanoniki? O Jezus. E. Biedne mini kragi. Pozostawione na wyrzutek. Ała, nie zdążyłem się tam. No, źle postawiłem, ale zrootowałem. Byłem na wizji cały czas. Oh, Swain doing Swain things, I guess. Jak on zapierdala. What the fuck? Ja potrzebuję do tego. A, jeszcze tysiąc golda praktycznie. Gdzie jest krab? Powinien być tu krab. Gdzie jest krab? Nie ma kraba. O, jest krab. Palimy kraba. Krab został swajczony. Zjaraj się. Zjaraj się. <laughs> Podjebane elegancko. Baron, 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 baron. Czy wy się możecie uspokoić tam? Nie uciekniesz. Mm. Ja nie muszę flashować chyba, albo muszę? Naprawdę za mną! Naprawdę za mną! Nie mam pojęcia, ta Nika jest jakaś...
No, <laughs> have fun, kurwa, tym Shenem, nie? <laughs> Ła. Ja daj się z Black Shieldować, no właśnie. Fajnie by było. Dobra, Ilojka to skliruję trochę, ale... I wlaza w trapkę Shakena, więc... Ale to, co ten Swain zrobił, to był trochę troll, przyznaję. Nie powinienem tego followować w cholerę. No Wayne'a nie miała A i na pierwszy, tylko na drugi. Bo miała Krakena najpierw. Coś no to gówno chodzi teraz, Prezdi ludzie chodzą chyba, nie? Widziałem, że ludzie składają co Łezkę, Triforce'a. Kończą na monę, hopefully not loserskie. Just watch Top Guff. Takie kapciuszki. Jebane klapcie. Na, mój jeden creep. It's Jover. Oh no, it's Jover. <laughs> It's fucking Jover. No nie pisałem się nagranie z Realem, ale no cóż. Jak nie ma wyboru, to nie ma wyboru. Nie dostanę tym. U, u, u.
Nie, musimy to cofnąć. Nie zeslowuję go, ja jej nie pomogę. Nie będę umierać razem z nią, bo to jest nieopłacalne. Gnój, ale dwa zero na early game? Spoko. Nie narzekam. Szinek? Główna łezka? Cyk sto siedemdziesiąt. Kanoniarzu. To było trochę bardzo dużo obrażeń. Oj, gdyby się udało, to było git fuj. O lala. O lala, unlucky chyba, co? No nie mają nic na tym bocie teraz. Mój support za to zmarł. Znaczy jestem bez supporta na linii. Co ja teraz zrobię? Muszę się wyjebać jeden na dwa i się wyjebać. Ja mam Triforce'a w bazie, to jest najgorsze. What? A. W ogóle jak on się nazywa? Boże, jak ta Kajsa się nazywa. Jezusie, teraz to zauważyłem dopiero. Ja bardzo chciałem cofnąć po Triforce'a, no ale... I guess nie było mi dane. Teraz bym o wiele więcej obrażeń tam naklepał. A ten slow pull ci nam jest obrzydliwy. Hmm. Nie wiem, czy jestem w stanie ją kliknąć. Ciężko mi stwierdzić. Ja nie mam barierę, no już muszę mieć barierę. Gdzieś nie wiem, czy nie zużywa w tym fajcie. Nie, zużywa w tym fajcie, to Kayn tu przyszedł. Jest w ogóle w chuj wysnowballowany, nie mam już powodzenia, by the way. W wygraniu tej gry. Nie. O. Okej. Kocham to, że tylko kurwa siedzę i farmię. Nie, nie zabilibyśmy tego Korasa, jakby Serafin tu przyszła.
Mi się wydawało troszeczkę fre, ale no cóż. I guess może nie tym razem. A! O moje. Mm. Cośmy jej zrobili? Oła. No bez antyhilata jej zrobimy, nie? A, Korasa nie kliknę, no ale ci inhibitor Koras umiera, nie? Ci tylko powiem, że ci inhibitor zdycha generalnie. Okej. Pojechał tym Nunersem w piździec. Mhm. G G. To była najnudniejsza gierka na randomowym A D carry w moim życiu.